Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Mariusz Sobkowiak, jestem prezesem Stowarzyszenia NOVUM i w niniejszym filmie chciałbym pokazać Państwu, jak grać w stworzoną przez nas grę online Gra o Polskę. Grę o Polskę stworzyliśmy dzięki dofinansowaniu Ministerstwa Edukacji Narodowej w ramach programu Młodzi Obywatele. Można z niej korzystać zupełnie za darmo. Nie trzeba niczego pobierać, jest to gra przeglądarkowa, wystarczy dostęp do internetu i adres mailowy prawdziwy, który trzeba podać podczas rejestracji. Grę znajdziecie pod adresem gra o polskę kropka p l. Film nagrywam na potrzeby zbliżającego się turnieju. Turniej potrwa dwa dni w okresie od dwudziestego piątego listopada do dwudziestego szóstego listopada w godzinach dwunasta dwudziesta. Także zaczynamy turniej dwudziestego piątego listopada o dwunastej, kończymy dwudziestego szóstego listopada o godzinie dwudziestej. Zasady dotyczące turnieju prześlę drogą mailową również do wszystkich, którzy zgłosili chęć udziału w turnieju. Te zasady, które podam dzisiaj i pokażę, jak grać w naszą grę o Polskę, są takie same niezależnie od tego, czy będziecie brać udział w turnieju, czy też nie, więc mogą je oczywiście wykorzystać wszyscy, którzy chcą się dowiedzieć, jak grać w grę o Polskę. Zaczynamy, szanowni państwo. Po zalogowaniu się na naszą stronę, bo żeby móc wziąć udział, czy to w zwykłej grze, czy w grze turniejowej, trzeba oczywiście mieć założone konto. Przechodzimy do zakładki Gra, to jest ta zakładka, w której ja się obecnie zajmuję i mamy tutaj, znajduję i mamy tutaj dwie możliwości. Po pierwsze, stworzyć grze, grę rozgrzewkową, czyli taką testową, tak, albo taką niezwiązaną z turniejem. Jak chcemy dla przyjemności z przyjaciółmi albo właśnie potrenować, możemy taką grę stworzyć i sobie w taką grę zagrać. Natomiast żeby wziąć udział w turnieju, a udział w turnieju mogą wziąć tylko ci, którzy wysłali formularz zgłoszeniowy do turnieju i ten formularz został zaakceptowany, należy stworzyć grę turniejową. W tej chwili jeszcze nie możecie stworzyć gry turniejowej, to zostanie dla Was uruchomione w dniu turnieju. Natomiast ja jako administrator już taką grę mogę stworzyć, więc grę turniejową rozpoczynam, klikając Stwórz grę turniejową. Gra się właśnie rozpoczęła, szanowni państwo. Na początek mamy zadowolenie sześćdziesiąt procent i rezerwę budżetową. O, widzę, że <laughs> zła rezerwa budżetowa mi tutaj wskoczyła, bo powinno być pięćset, pięćset milionów, a mam tutaj dziesięć miliardów na początku. To jest błąd techniczny. Zaraz napiszę do informatyka, żeby tę kwestię poprawił, bo na początek powinni mieć Państwo pięćset milionów i sześćdziesiąt procent i tak to będzie w grze turniejowej funkcjonowało. Waszym zadaniem jest przetrwać całą kadencję yy, sprawowania przez Was rządów jako posłowie tego symulowanego kraju, czyli całą czteroletnią kadencję, yy, czyli wszystkie czterdzieści osiem miesięcy, przechodząc z miesiąca na miesiąc i reagując na to, co w waszym symulowanym kraju będzie się działo. Yy, Gra o Polskę jest grą kooperacyjną, opartą na współpracy, dlatego zaraz pokażę Wam, jak do tej tworzonej gry dodać osoby, które będą wspólnie z Wami grać w grę o Polskę. Czy w ramach treningu, czy dla przyjemności, można w grę grać również solo, jednoosobowo, tak jak teraz ja mógłbym sobie tutaj taką grę solo odbyć. Natomiast, żeby wziąć udział w turnieju, trzeba w grze zagrać w zespole, czyli w grupie co najmniej dwuosobowej. Szanowni Państwo, jak dodać kogoś do gry? Ważne jest to, że osoba, która tworzy grę, tak jak ja teraz stworzyłem grę turniejową, będzie liderem gry, czyli będzie tą osobą, która będzie odpowiedzialna za większość funkcji w grze. Więc ważne, żeby grę tworzyła osoba, która będzie odpowiedzialna, tak? To nie będzie osoba, która nagle wam zniknie, tak? W trakcie gry czy, czy w trakcie turnieju. Więc ważne, żeby grę zakładała osoba, która no, będzie odpowiedzialna i z jakiegoś powodu nagle nie zniknie, tak? To będzie właśnie lider gry, który będzie decydował o tym, ile czasu macie na podjęcie decyzji w grze, czy o tym, kiedy przechodzicie do kolejnego okresu w grze. Ta rezerwa budżetowa, ja tutaj wspomniałem o tym, że już na początek mam za dużo, o te dziesięć, dziesięć miliardów. To nie jest, szanowni państwo, jednak błąd w grze, tylko jak widzimy już na samym początku pojawił mi się wpływ dodatkowych środków. To jest ta, ta informacja, która się tutaj po, pojawiła, o tym, że dostałem dodatkowe środki, bo akurat taka sytuacja się tutaj wydarzyła, że do funduszu państwa wpłynęły dodatkowe środki, dlatego już na początek mam tutaj większe, ale to jest wyjątek, który może się zdarzyć, może się nie zdarzyć, natomiast w większości przypadków ten wpływ nie będzie go już na samym początku gry i nie będzie taki duży i zaczniecie rzeczywiście grę z tym poziomem pięćset milionów. No ja akurat tak mi się tutaj zdarzyło, że mam tutaj ten dodatkowy wpływ już na samym początku.
Jest on dość duży, ale raczej zmienimy go z racji tego, szanowni państwo, że gra jest cały czas aktualizowana, gra cały czas jest żywa, cały czas pewne elementy są dodawane, pewne zmieniane. Między innymi właśnie ta rezerwa budżetowa została zmniejszona w stosunku do tego, co mogliście do tej pory widzieć, bo obserwując wasze wyniki w grze, stwierdziliśmy, że trzeba rezerwę zmniejszyć, żeby gra była nieco trudniejsza, tak? Bo staramy się ją optymalizować po to, żeby ta wrażenia z rozgrywki były jak najprzyjemniejsze. Do czasu rozpoczęcia turnieju dodamy też grafiki do wydarzeń, bo w tej chwili widzicie, że nie wszystkie wydarzenia mają grafiki, obrazki, więc postaramy się je dodać tyle, ile będzie to możliwe, żeby też dla celów wizualnych, żeby po prostu gra była ładniejsza. Dodamy też nowe wydarzenia, niektóre trochę pozmieniamy, więc do czasu turnieju pod względem wyglądu, czy też niektórych funkcji, niektóre rzeczy mogą się zmienić, natomiast zasady będą cały czas takie same, jak przedstawiam tutaj w grze. Teraz założyłem grę jako lider, chcę zagrać z innymi osobami, jak je dodać? Mamy tutaj po lewej zakładkę lista graczy, klikamy w nią i szanowni państwo, jeśli mielibyśmy jakichś znajomych już wcześniej dodanych, z którymi prowadzilibyśmy grę i których dodalibyśmy do swoich znajomych, to moglibyśmy z tej listy znajomych osoby wybrać. Natomiast jeśli nie mamy ich w listy znajomych, musimy albo wpisać tutaj nazwę użytkownika, którą mają inni gracze, którą sami sobie nadali przy rejestracji, albo e-mail, którego zastosowali. Ja tutaj wpiszę nazwę gracza, którego chcę dzisiaj dodać, Aleksandra Sobkowiak jest tym graczem, z którym będę dzisiaj dla Was tę testową, nagrywaną grę wprowadził. Taką nazwę ma, po-, podzieliła się ze mną tą nazwą, podała mi, więc ja tę nazwę tutaj wpisuję i zapraszam do mojej gry. Pani Aleksandra jest zaproszona, żeby móc dołączyć do mojej gry. Aleksandra po zalogowaniu się wchodzi w zakładkę gra i będzie miała tam informację o tym, do jakich gier została zaproszona i po zaakceptowaniu takiego zaproszenia może wspólnie ze mną prowadzić grę. Aleksandra już zaakceptowała, dlatego widzimy na dole wszystkich graczy, którzy biorą udział w grze. W tym przypadku to jestem ja i Aleksandra, z którą będę, szanowni państwo, grał. Jakie mamy tutaj moduły w naszej zakładce z grą? Jednym z najważniejszych jest oczywiście zakładka jak grać. Widzimy ją tutaj z boku, możemy z niej korzystać w trakcie gry, gdzie znajdują się wszystkie te informacje, o których ja też tam wam tutaj będę dzisiaj opowiadał, czyli właśnie o tym, jak grać. Możemy sobie ją też otworzyć w osobnej zakładce, tak, jeśli chcemy cały czas być na przykład w zakładce tej newsowej i w osobnej zakładce mieć informacje o tym, jak grać. To jest zakładka, która odpowiada na większość pytań, które mogłyby się w trakcie gry pojawić. Głównym panelem jest zakładka News. W tym panelu mamy, szanowni państwo, informacje o naszym zadowoleniu społecznym. Na początek to jest zawsze sześćdziesiąt procent, czyli sześćdziesiąt procent mieszkańców kraju jest zadowolonych z naszych rządów. Mamy rezerwę budżetową, czyli pieniądze, których posiadamy do wydawania w trakcie gry. Yy, oprócz rezerwy budżetowej są też środki, które są już przeznaczone od początku zgodnie z ustawą budżetową na różne kategorie budżetowe i tymi środkami też możemy żonglować, przesuwać je pomiędzy różnymi kategoriami. Ja Państwu pokażę za chwilę, jak to zrobić. Poniżej tych wskaźników najważniejszych dla nas mamy oczywiście mapkę naszego kraju w podziale na województwa. Jak najeżdżamy, to nam się pojawia nazwa tego województwa. Szanowni Państwo, widzimy, że te województwa mają kolor żółty. Te kolory będą się zmieniać w trakcie gry w zależności od tego, czy wsparliśmy zadania z jakiegoś województwa, czy też nie. Jeśli nie będziemy wspierać zadań z jakiegoś określonego województwa, to jego kolor będzie się zmieniał coraz bardziej na czerwony. W tej chwili mamy żółty, potem będzie pomarańczowy i koniec końców czerwony. Natomiast jeśli będziemy wspierać zadania z jakiegoś danego województwa, to ten kolor też będzie się zmieniał, będąc coraz bardziej zielonym. Tak? Ten zielony to jest kolor optymalny, który pokazuje, że mieszkańcy danego województwa są zadowoleni. Dlaczego te kolory mają znaczenie? Bo muszą Państwo dbać o spójność społeczną w kraju, czyli o to, żeby wspierać też w miarę równo każde każde z województw, żeby nie było, że wspieracie na przykład tylko te zachodnie województwa, a ściana wschodnia zostaje tutaj niewsparta. Jeśli tak będzie, jeśli będziecie mieli niezadowolone województwa, czyli w kolorze czerwonym, to będzie wam to bardzo negatywnie wpływało na ogólne zadowolenie społeczne, będzie ono dużo bardziej spadało. Po prawej stronie widzimy wiadomości z naszego kraju, wiadomości z Polski odnośnie tego, co się wydarzyło w naszym symulowanym województwie. Te wiadomości są losowe, przy każdej grze będą wam się pojawiały inne. I co tu mamy, szanowni państwo? No, chociażby taką informację, że władze województwa kujawsko-pomorskiego yy, chcą zainwestować w rozwój sieci tras rowerowych i stąd potrzebują na to pieniędzy. Mają Państwo zawsze podaną, wymaganą kwotę, jakiej od Was oczekują wnioskodawcy, czy jaka jest konieczna w ramach danego wydarzenia. W tym przypadku oczekują od Was przeznaczenia na ten cel kwoty dwunastu milionów.
Yy, Mogą Państwo następnie zadecydować o przyznaniu takich pieniędzy lub nie, korzystając albo z tej rozwijanej właśnie zakładki przy każdym z wydarzeń, albo robiąc to za pośrednictwem propozycji zmian budżetu tutaj obok. Jak Państwo wejdą w propozycje zmian budżetowych, yy, przepraszam, nie, nie w propozycjach zmian budżetowych, yy, tylko w stanie budżetu. Jeszcze raz przepraszam. W stanie budżetu mają Państwo wszystkie kategorie, obecną kwotę, jaka jest yy, przeznaczona na to, yy, i mogą Państwo do tej kwoty coś dodać albo z niej odjąć. Yy, Najwygodniej jest oczywiście robić to z zakładki tutaj newsowej, bo nie trzeba przechodzić do zakładki budżetowej. Mamy tutaj kwotę, jaką chcemy przeznaczyć. Domyślnie jest wprowadzona taka kwota, jak, jakiej ktoś od nas żąda, tak? Jakiej chce, ale możemy dać mniej, możemy dać więcej. I musimy, szanowni Państwo, wybrać kategorię, na którą chcemy te pieniądze przeznaczyć, tak? Czyli czy to będzie górnictwo, czy oświata. Ta kategoria, na którą chcemy przeznaczyć te pieniądze, musi oczywiście odpowiadać temu, czego dotyczy dane wydarzenie, tak? Jeśli mamy problem z tym, żeby dopasować jakieś wydarzenie do określonej kategorii budżetowej, to mamy tutaj pomoc w zakładce kategorie budżetowe. Jak wejdziemy sobie w tę zakładkę, to mamy tu opis wszystkich kategorii budżetowych, z którymi możemy się zapoznać, żeby zobaczyć, yy, jakie rodzaje zadań są przypisane do danych kategorii budżetowych. Czyli określoną kwotę do określonej kategorii budżetowej. Tutaj akurat turystyka rowerowa, dwanaście milionów, więc ja te dwanaście milionów, ok, chcę przekazać władzom województwa. Jako że jest to turystyka rowerowa, to będzie to kategoria budżetowa turystyka. Te kategorie budżetowe, szanowni Państwo, są zgodne z tym, co się znajduje w ustawie budżetowej, tak, naszego kraju, więc rzeczywiście odzwierciedlają one te kategorie wydatków, jakie są w naszym kraju stosowane. Państwa rolą, jako osobom, które rządzą tym symulowanym krajem, czyli pełnią rolę posłów, jest zadecydować o tym, na co i ile pieniędzy przeznaczycie, reagując na to, co się w waszym kraju dzieje. No ja tutaj taką propozycję akurat tworzę, dwanaście milionów na turystykę i klikam plusik. To mnie przenosi, szanowni Państwo, do zakładki propozycje zmian budżetowych, gdzie pojawią się wszystkie zgłoszone propozycje zmian. Możemy sobie wrócić do newsów, tak? Ta propozycja nam nie znika, ona cały czas będzie w tej zakładce. Możemy przejrzeć sobie resztę newsów. Mamy tutaj, jak Państwo widzą przy newsach, również informację o tym, jaki będzie wpływ przekazania albo nie danych pieniędzy na zadowolenie społeczne. Ten wpływ yy, może być bardzo różny, może być znaczący, może być umiarkowany, albo może być, jak w tym przypadku, marginalny. Jak widzimy, ten wpływ jest na zielono i na czerwono podany. Ten zielony To jest wpływ na zadowolenie społeczne na plus, jeśli pieniądze przekażemy. I widzimy, że ten wpływ będzie marginalny. Jeśli natomiast nie przekażemy pieniędzy, to mamy czerwoną tutaj informację, jaki będzie wpływ na minus, czyli jak nam się zmieni zadowolenie społeczne. I widzimy, że w tym przypadku ten wpływ też będzie marginalny, czyli nieznaczny. I, I tutaj, kierując się też tym, możemy zadecydować, czy chcemy te pieniądze przekazywać, czy nie, bo pamiętajmy o tym, że ilość pieniędzy mamy ograniczoną. Możemy przekazywać, możemy nie przekazywać. Ja akurat postanowiłem w tym symulowanym naszym dzisiaj, symulowanej grze przekazać te dwanaście milionów na rozwój turystyki rowerowej w Kujawsko-Pomorskim i to wszystko. Innych propozycji już nie mam. Oczywiście swoje propozycje mogą mieć też inni gracze. Zanim propozycje przedstawią, podczas całej gry mogą Państwo dyskutować na temat tego, jak należy postąpić. Możecie wykorzystać do tego czat, który znajduje się na dole gry, we wszystkich zakładkach on będzie się powtarzał i na przykład napisać: hej, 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 proponuję, żeby, żeby przeznaczyć dwanaście milionów, dwanaście milionów na turystykę rowerową, bo będzie miało to sensowny wpływ na, na zadowolenie. Tak, wysyłamy. I widzimy tutaj w czacie, każdy może zobaczyć taką informację. Jeśli kolejne osoby będą pisać, o, na przykład grająca ze mną pani Aleksandra napisała, że jest za, i taką dyskusję możemy sobie tutaj prowadzić podczas całej gry. Ona nie jest publicznie widoczna, widzą ją tylko gracze. Podyskutowaliśmy, propozycje zostały wysunięte, każdy gracz może swoją propozycję wysunąć i przechodzimy do głosowania. Żeby ułatwić, szanowni państwo, prowadzenie gry, w zakładce ustawienia gry z boku lider gry może ustawić limit czasowy na decyzję, szanowni państwo. Może na przykład ustawić yy, pięć albo dziesięć minut na podjęcie decyzji do dwóch dób, czyli do dwóch dni, w zależności od tego, co uznamy. Po co taki limit czasowy, szanowni państwo? Po to, że jeśli mielibyście tutaj większą liczbę graczy, to żeby nie wiadomo ile nie czekać na to, aż gracze zagłosują, tak? Czyli że na przykład na zagłosowanie mają pięć minut, tak? Od momentu y, utworzenia takiej propozycji, tak? Albo że mają dziesięć minut, albo mają y, więcej czasu, w zależności jak sobie ustawicie. Możecie też nic nie ustawiać, wtedy jest brak limitu czasowego. Y, Jeśli ma, macie graczy, to no, cały czas możecie czekać na to, aż odpowiedzą. Ja zachęcam, żeby ten limit sobie ustawić, na przykład tam pięcio czy dziesięciominutowy. Jeśli po tych pięciu czy dziesięciu minutach te osoby nie zagłosują, mimo że są tutaj graczami, no to będą liczone tylko te głosy, które zostały oddane, tak? Głosy za i głosy przeciw. Żeby jakaś propozycja przeszła, no to oczywiście większość osób y, powinna być za. Ja tutaj wysunąłem taką propozycję, więc oczywiście zagłosuję za nią za. Y, z racji tego, że są tylko dwie osoby w tej naszej akurat grze, więc wystarczyła jedna osoba, jeden głos, żeby taka propozycja przeszła i została ona wdrożona. Gdyby tych osób było więcej, no to oczywiście tutaj potrzeba byłoby więcej głosów, żeby propozycja przeszła bądź nie. Zagłosowałem, propozycja przeszła, szanowni państwo. Ja jako lider decyduję o tym, że przechodzimy do kolejnego okresu w grze, czyli kolejnego miesiąca. Może to zrobić tylko lider gry, klikając w następny miesiąc. I widzimy, że miesiąc nam się zmienił, tutaj z boku jesteśmy już w lutym. I widzimy też, że kolory nam się zmieniły, tak? Tutaj już z żółtego robi się bardziej pomarańczowy w Kujawsko-Pomorskim. Stało się tak, szanowni państwo, dlatego, że nie przeznaczyliśmy jakichś pieniędzy na to, co w Kujawsko-Pomorskim chcieli, albo przeznaczyliśmy tych pieniędzy na przykład za mało. Tutaj też widzimy, że kolor nam się w Śląskim zmienił i możemy sobie prześledzić, dlaczego tak się wydarzyło. W kolejnym miesiącu mamy nowe wydarzenia, które są tutaj białe, na które możemy zareagować w odpowiedni sposób. Widzimy na przykład, że już tutaj jest też inny wpływ tych zdarzeń. W przypadku pieniędzy, które chcą na rozbudowę Centrum Zdrowia w Kutnie, wpływ na zadowolenie byłby znaczący. Jakbyśmy nie zareagowali, to prawdopodobnie bardzo by nam się zmieniło zadowolenie społeczne. Jak zareagujemy też, tak? Tylko na plus. Widzimy też tutaj takie szare wydarzenia. To są, szanowni państwo, reakcje na to, co zrobiliśmy w poprzednim miesiącu. Reakcje na to, co zrobiliśmy w poprzednim miesiącu. Jeśli na coś nie zareagowaliśmy, no to te reakcje będą negatywne, tak? I będziemy mieli odpowiednią informację tutaj na to, czy jakoś zadziałaliśmy, czy nie. Chcieli od nas chociażby środków na rewitalizację rynku w Będzinie, my tych pieniędzy nie daliśmy, więc pojawiła się informacja o, o, o zakłóceniach, które się tutaj pojawiły, tak? Jest negatywna tutaj czerwona minka, w związku z tym, że tych pieniędzy nie przeznaczyliśmy i odpowiednio nam się kolory zmieniły w danym województwie. No i co robimy, szanowni państwo? Yy, możemy tutaj znowu zareagować, przejrzeć te wydarzenia, które mamy w chwili obecnej. Co ważne, szanowni państwo, bo mamy tą rezerwę budżetową, a oprócz tego mówiłem, że w tej zakładce kategorię, w tej zakładce stan budżetu możemy też przerzucać pieniądze pomiędzy różnymi kategoriami, tak? Stwierdzimy na przykład, że z oświaty odbierzemy tam trzysta tysięcy, a przekażemy na kulturę, tak? Możemy tak zrobić, jak najbardziej. Z tym, że, szanowni państwo, gra zapamiętuje to, co robiliśmy podczas gry. To znaczy, że jeśli, o, tutaj na przykład studenci żądają od nas pieniędzy na, yy, na stypendia i przekazalibyśmy tutaj na szkolnictwo wyższe i naukę jakąś określoną kwotę pieniędzy, przeszlibyśmy do kolejnego miesiąca i potem zadecydowali, że zabierzemy z powrotem te pieniądze z nauki i przekażemy na coś innego, to wpłynie nam to negatywnie na zadowolenie społeczne, ponieważ gra pamięta, że mieliśmy takie wydarzenie, że studenci żądali tych pieniędzy i tworzy pewne określone tutaj zapotrzebowanie w danej kategorii, tak? Czyli ona pamięta o tym, że studenci potrzebowali czegoś na naukę w poprzednich też miesiącach. To jest po to, szanowni państwo, żebyśmy nie mogli sobie przelewać wiecznie pieniędzy z kategorii na kategorię, tak? Czyli gra pamięta, że studenci żądali takiego czegoś i że co najmniej tyle pieniędzy musi być w grze zagwarantowane, że nie możemy ich później sobie zabrać i przerzucić. Natomiast te pieniądze, które są w rezerwie budżetowej, to są nasze wolne środki, więc je możemy bez żadnych skrupułów podczas całej gry sobie przerzucać na wydarzenia. Tutaj w tym panelu mamy tylko te wydarzenia, które dzieją się aktualnie w danym y, miesiącu, w którym jesteśmy, oraz reakcje na wydarzenia z poprzedniego miesiąca. Natomiast jeśli wejdziemy sobie w jakieś województwo, bo możemy sobie kliknąć dowolne województwo, to zobaczylibyśmy tam wszystkie wydarzenia, które miały miejsce w danym województwie na przestrzeni wszystkich lat. To jest właśnie nam po to, żebyśmy mogli zobaczyć, jak dysponowaliśmy tymi pieniędzmi przez całą naszą grę na poszczególne wydarzenia, jakie były reakcje. Więc gdybyśmy byli w kolejnym miesiącu, ja na przykład przejdę do kolejnego miesiąca teraz bez głosowania i może jeszcze do kolejnego miesiąca, czyli jesteśmy już w kwietniu, widzimy tutaj wydarzenia aktualne kwietniowe i widzimy reakcje z poprzednich miesięcy na jakieś ewentualne nasze działania, czyli z miesiąca poprzedniego, z miesiąca marca, ale jak wejdę sobie w określone województwo, to mam też poprzednie miesiące, czyli mam na przykład luty, bo coś tam się wydarzyło, w jakich województwach możemy mieć jeszcze reakcję. Tutaj mamy w styczniu, co się działo w Kujawsko-Pomorskim, więc jeśli wejdziemy w jakieś województwo, mamy też wydarzenia z poprzednich miesięcy, szanowni państwo. Co jest tutaj jeszcze ważne? Mamy też podgląd wydarzeń, w który możemy sobie wejść i też będziemy mieli tutaj podgląd wszystkich wydarzeń w jednym pliku. Wszystkich wydarzeń, które się w danej, w danej naszej grze się, grze się wydarzyły. Tutaj widzimy, że niektóre wydarzenia mają grafiki i mają dłuższe opisy. To jest docelowy stan, jak powinny wyglądać wszystkie wydarzenia. Jeśli nam się uda do turnieju większość w ten sposób ustawić, to będą one właśnie w ten sposób wyglądały.
Szanowni Państwo, yy, waszym celem jest przejście całej gry, czyli wszystkich czterdziestu ośmiu miesięcy, tak aby wasze zadowolenie nie spadło poniżej dwudziestu procent, bo jeśli spadnie wam poniżej dwudziestu procent, no to kończycie grę przegraną, tak? Tracicie władzę, którą sprawowaliście w trakcie, po prostu tyle osób zdenerwowaliście w danym yy, kraju, w waszym symulowanym tutaj kraju, że postanowili oni w ramach protestów yy, tę władzę wam odebrać, czyli są przyspieszone wybory i władzę yy, tracicie. Na koniec, szanowni państwo, yy, wszystkie wyniki, te najlepsze, trafiają do zakładki ranking. W rankingu możemy zobaczyć tych, którzy zajęli pierwsze, drugie miejsce, trzecie, tych, którym się nie udało wygrać, ale niewiele im brakowało, z informacją o tym, ile procent i ile czasu zajęli w grze. Ile czasu i ile procent zajęli w grze. Szanowni Państwo, w razie jakichkolwiek pytań, w jakichkolwiek problemów, ja zachęcam do kontaktu z animatorami gry. Na maila dostaniecie informacje o tym, jak się z nami skontaktować. Gdybyście tej informacji nie mogli znaleźć, oczywiście jest na stronie zakładka kontakt i możecie, korzystając z tej zakładki, się z nami skontaktować. I tak to, Szanowni Państwo, wygląda. W razie jakichkolwiek problemów możecie skorzystać z zakładki Jak grać. W liście graczy możecie zobaczyć wszystkich graczy, którzy biorą udział w danej grze. Z tej zakładki, co bardzo ważne, możecie też usunąć gracza. Może to zrobić tylko lider gry. Na przykład w sytuacji, gdyby jakiś gracz utrudniał wam prowadzenie gry, tak? Złośliwie, robił, robiłby coś złośliwie, robiłby coś głupiego, albo nie brałby po prostu udziału w grze przez dłuższy czas, więc byłby wam w grze niepotrzebny, to lider może taką osobę usunąć, ale może tego dokonać oczywiście tylko lider, żebyście nie mogli się yy, wszyscy usuwać, tak? Nagle podczas gry, bo spowodowałoby to niepotrzebny chaos. Żeby wygrać w grze, szanowni Państwo, trzeba reagować na to, co się dzieje, odpowiednio dysponować tym ograniczonym budżetem. My go jeszcze do, do turnieju trochę ograniczymy, żeby te środki były jeszcze mniejsze, żeby było to trochę trudniejsze. Jak Państwo widzą, z racji tego, że ja nic nie robiłem w trakcie gry, to zadowolenie już mi spadło z sześćdziesięciu do pięćdziesięciu sześciu. To mogłoby się wydawać sporo, ale z każdym kolejnym miesiącem będzie spadać y, coraz bardziej, a im bardziej te kolory w danych y, województwach będą się zmieniały bliżej czerwonemu, tym ten wpływ będzie coraz mniejszy. Jak Państwo widzą, ja już przeszedłem do stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego i z sześćdziesięciu procent spadłem do trzydziestu ośmiu procent, ze względu na to, że nic nie robiłem, a poniżej dwudziestu spaść nie mogę.
W razie jakichkolwiek problemów, pytań zachęcam do kontaktu. Film zostanie zamieszczony w zakładce Jak grać. Informacja o nim przesłana też do wszystkich, którzy biorą udział w grze. Bardzo dziękuję za obejrzenie tutaj tej instrukcji. Zachęcam do grania, zachęcam też do zgłaszania przez zakładkę chociażby kontaktową do nas informacji o tym, co warto w grze zmienić, co warto ulepszyć, co jeszcze byście widzieli, bo gra, tak jak mówię, będzie żyła, będzie cały czas aktualizowana. Każdy może z niej skorzystać zupełnie za darmo, nie tylko w ramach turnieju, tak, ale w ramach gry dla czystej przyjemności. Dziękuję Wam ogromnie za obejrzenie filmu i zachęcam do gry w grę o Polskę.